O królewnie Śnieżce i siedmiu krasnoludkach. Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, za siódmą górą, za siódmą rzeką, a nawet jeszcze dalej, żyła sobie piękna, a nawet bardzo piękna królowa. Miała piękne królestwo i piękny zamek. Miała też śliczną pasierbicę Śnieżkę. I miała piękne lustro w złotej ramie, przed którym spędzała ranki i wieczory, podziwiając swoją piękność. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Pytała przekornie co rano. Pięknaś pani, niczym gwiazdy na niebie. Nie ma piękniejszej od ciebie na świecie, radośnie odpowiadało jej lusterko. I tak żyły sobie szczęśliwie piękna królowa i śliczna królewna we wspaniałym zamku. Aż pewnego ranka: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Zapytała wesoło królowa, rozczesując swoje długie, kruczoczarne włosy. Pięknaś pani niczym gwiazdy na niebie, ale Śnieżka piękniejsza od ciebie, wyszeptało struchlałe ze strachu lustro. Słysząc to, piękna królowa nagle poczerwieniała ze złości, potem zzieleniała, a na koniec pobladła i chyba trochę zbrzydła. Po czym kazała wielkiemu łowczemu koronnemu wyprowadzić Śnieżkę do lasu i tam, w samym środku leśnej głuszy, porzucić ją na pastwę dzikich zwierząt. Nie obawiaj się dzikich zwierząt, one dobrem odpłacą za dobro, pocieszył zapłakaną Śnieżkę łowczy, zostawiając ją wśród kniei. Strzeż się natomiast dzikich ludzi, poradził jej na pożegnanie i ruszył w drogę powrotną do pałacu, ukradkiem ocierając łzy. Tymczasem ślicznej królewnie przyglądały się zdumione buki i sosny. Zerkało za chmury ciekawe słońce. Zaszumiały brzozy, przekazując nowinę ptakom, a one rozniosły ją po najdalszych zakątkach lasu. Wkrótce wszyscy już wiedzieli. Pierwsze zbiegły się wścibskie sroki i sikorki, potem przykicały zające, a za nimi pośpieszyły sarny i dziki i lisy. Przyczłapał nawet zaspany niedźwiedź. Jaka ona piękna, pisnął oniemiały komar, a cała reszta zgodnie mu przytaknęła. Widząc ich, Śnieżka otarła oczy i roześmiała się, bo była wśród przyjaciół. Chodź, pokażemy ci twój nowy dom, rzekły zwierzęta i poprowadziły ją w największą gęstwinę. A świerki i sosny same rozstępowały się przed nimi, wskazując im drogę. Znużona Śnieżka szła coraz wolniej i wolniej. Kiedy zaś poczuła, że nie ma siły zrobić ani kroku dalej, zobaczyła nagle przed sobą malutką drewnianą chatkę. To tutaj rozgość się, powiedziały zwierzęta i rozbiegły się do swoich leśnych zajęć. Śnieżka nieśmiało zapukała do drzwi, ale odpowiedziała jej cisza.
Cisza. Gospodarza najwyraźniej nie było w domu. Głodna i spragniona odważyła się wejść do chatki, a tam, pośrodku malutkiej izdebki, zobaczyła malutki stół nakryty do kolacji. Wokół niego siedem malutkich krzesełek, a na nim siedem malutkich talerzyków, siedem kubeczków, siedem widelczyków, nożyków i łyżeczek. I tylko solniczka była jedna. Obok, nad malutką balią z wodą, wisiało siedem ręczniczków, a pod nimi stało siedem par mini kapciuszków. I tylko kuchenny fartuch był jeden. Zmęczona Śnieżka włożyła kapciuszki, umyła ręce, po czym zjadła kilka kęsów chleba i upiła kilka łyków wody z malutkiego kubeczka. A kiedy w izdebce obok odkryła siedem malutkich łóżeczek, ułożyła się w największym i słodko zasnęła. Spała tak mocno, że nie obudził jej nawet śpiew powracających do chatki siedmiu krasnoludków, które śpiewały wesoło. Hej ho, hej ho, do domu by się szło, podśpiewywali wracając z kopalni diamentów, gdzie cały dzień wywijali motykami i kilofami. Ktoś wziął moje paputki, poskarżył się Rumorek, nie znajdując swoich kapciuszków na miejscu. Ktoś użył mojego ręczniczka, marudził Marudek, wycierając ręce w mokry ręcznik. Ktoś siedział na moim krzesełku, zaśmiał się Śmieszko. Ktoś jadł z mojego talerzyka, obruszył się Łakomczuszek. Ktoś pił z mojego kubeczka, westchnął Gabcio. Ktoś śpi w moim łóżeczku, ziewnął ze zdumieniem Ospałek. Tego było już nadto. Krasnoludki włożyły na nos siedem par okularów i z groźnymi minami siadły wokół śpiącej Śnieżki. Siedziały tak i siedziały. Jaka ona śliczna, westchnął wreszcie Truś i w tej samej chwili Śnieżka otworzyła oczy. Jacy wy jesteście malutcy, muszę się z wa- wami zaopiekować, wykrzyknęła, widząc krasnale. I tak też się stało. Rankiem krasnoludki wyruszyły do kopalni, raźno śpiewając. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. A Śnieżka nucąc wesoło krzątała się po domu. Tymczasem w pałacu. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie, zawołała piękna królowa, ledwo się obudziła z samego rana. Pięknaś pani niczym gwiazdy na niebie, ale Śnieżka piękniejsza od ciebie, odparło wystraszone lustro. Bo też było się czego bać. Piękna królowa nagle pobladła i chyba trochę zbrzydła, po czym wzięła pod pachę tajemniczy węzełek, narzuciła na siebie stary łachman i pośpieszyła do lasu. Och, tchu już całkiem nie czuję, daj mi dziecko wody, udała zabłąkaną wieśniaczkę, widząc Śnieżkę krzątającą się wokół chatki. Zaszumiały drzewa, zapiszczały ptaki, rozpieszły się zające, ale nie podejrzewając niczego Śnieżka poczęstowała staruszkiem kubkiem wody. Dziękuję, dziecino, dam ci za to śliczny gorsecik, wyszywany złotą nitką. Chodź, pomogę ci go włożyć. Co mówiąc, macocha tak mocno zacisnęła sznurówki gorsetu, że królewna padła bez czucia na ziemię. Cały las jęknął. Piękna królowa tymczasem pośpieszyła do pałacu, bo z oddali dobiegał już radosny śpiew. Hej ho, hej ho.
Jakaż była rozpacz krasnoludków, gdy zobaczyły Śnieżkę leżącą na polanie. I jakaż była ich radość, kiedy Gabcio rozsupłał zasznurowany gorset i królewna odzyskała oddech. Wieczorem wszyscy weselili się i śmiali z niefortunnej przygody, a rano, a rano, hej ho, hej ho, śpiewały krasnoludki, wyruszając do pracy. Lustereczko, powiedz przecie, zaklinała piękna królowa magiczne lustro. Piękna jesteś niczym gwiazdy na niebie, ale, mamrotało przerażone lustro. Piękna królowa znów pozieleniała. Przebrała się tym razem za obwoźnego kupca. Wzięła kosz na ramię i pośpieszyła do lasu. Mam złotą zapinkę, w sam raz dla twoich pięknych warkoczy, kusiła zaciekawioną Śnieżkę. Zaszumiały drzewa, zahuczały sowy, ale macocha już wpięła zatrutą zapinkę we włosy, we włosy królewny, która padła na ziemię bez czucia. Cały las jęknął. Tymczasem piękna królowa pośpieszyła do pałacu, bo z oddali już dobiegał się znajomy śpiew. Hej ho, hej ho! Jakaż była rozpacz krasnoludków, gdy zobaczyły Śnieżkę leżącą na polanie i jakaż była ich radość, kiedy Truś wyjął jej z włosów zaklętą zapinkę. Królewna odzyskała oddech. Wieczorem wszyscy się weselili, ale przykazali Śnieżce, by nie wpuszczała do domu nikogo obcego. A rano? Hej ho, hej ho, śpiewały krasnoludki. Lustereczko, powiedz, groźnie pytała piękna królowa. Śnieżka piękniejsza od ciebie, szeptało lustro, drżąc ze strachu. Piękna królowa pozieleniała jeszcze bardziej, po czym wybrała ze swojego sadu najpiękniejsze jabłko i nasączyła je jadem najstraszliwszej żmii. I cisnęła je daleko, jak najdalej, w sam środek leśnej głuszy, prosto pod nogi Śnieżki. Zapiszczały ptaki, zaszumiały drzewa, a Śnieżka, nic nie podejrzewając, podniosła jabłko, otarła je rąbkiem sukienki i z pierwszym kęsem padła bez czucia na ziemię. Cały las jęknął. Jakaż była rozpacz krasnoludków, gdy zobaczyły Śnieżkę leżącą na polanie. Tym razem nie wrócił jej życia Gabcio ani nawet Truś. Uradziły więc, że ułożą ją w diamentowej trumnie na polanie, aby wszyscy mogli ją widzieć. Tak też zrobiły. Tymczasem na zamku tyś jest najpiękniejsza w świecie, odpowiedziało ponuro lustro pięknej królowej, królowej, która aż pobladła z radości i chyba trochę zbrzydła. Minęło wiele dni i noc, a w lesie było cicho i bardzo smutno. Nawet komar nie bzyknął, aż któregoś ranka nieopodal chatki krasnoludków przejeżdżał na koniu piękny królewicz. Zobaczył Śnieżkę i oczu od niej nie mógł oderwać. Niewiele myśląc, strzaskał diamentowe wieko i ucałował śliczną Śnieżkę. Jakaż była radość w całym lesie, kiedy królewna zamrugała nagle oczami i odzyskała oddech. Hej ho, hej ho! Zakrzyknęły krasnoludki z radością, oddając ją Królewiczowi za żonę. Trach! Szczęknęło lustro w królewskim pałacu, pękając na tysiąc drobnych kawałków, z których każdy odbijał szpetne oblicze szpetnej królowej. Tak, to było dawno, dawno temu, a nawet może jeszcze dawniej.